Witamy z ważenia przed K S W dwadzieścia sześć. Jest z nami mistrz K S W w wadze średniej Michał Materla. Cześć Michał.
Witam serdecznie.
Jak się czujesz przed jutrzejszą galą?
Dobrze, bardzo dobrze.
E, Czy te prowokacje Jaya, e, jego zachowanie w jakiś sposób e, nabu- nakręcają cię jeszcze bardziej na niego, czy, czy podchodzisz do tego na chłodno?
Wystarczy, jestem nakręcony, jestem wystarczająco nakręcony, teraz jestem jak Hannibal Lecter. Nie daję po sobie poznać żadnych emocji.
Powiedz coś więcej na temat przygotowań, e, szczególnie tych w Stanach.
Nie ma za dużo tutaj co opowiadać, bo są naprawdę ciężkie przygotowania z przekrojowymi zawodnikami. Wiadomo, Daniel Cormier, Luke Rockhold, Velasqueza nie było akurat, bo kontuzjowany. Także no cała, cała gama różnych przeciwników, no bardzo dobrze tam się trenuje. Tym bardziej jeszcze, <clears throat> że Daniel pojechał ze mną, także był fajny klimat. Pozytywnie ogólnie cały wyjazd.
Właśnie Michał, e, wczoraj była premiera twojego filmu, e, jak ci się podobał?
To nie była premiera mojego filmu, tylko filmu o mnie chyba, tak? No, sentymentalny wiadomo, nie? I, i rodzina się wypowiadała, i trenerzy z jakichś tam okresów, kiedy zacząłem trenować, także to dla mnie osobiście bardzo sentymentalny film.
Ostatnie pytanie Michał, jakie plany na przyszłość?
Yy, wygrywać.
Ale tutaj w K S W, czy jednak?
No zobaczymy, no wszystko się potoczy. Zobaczymy jak to, jak to będzie. Najważniejsze to jest walka.
Okej, dzięki serdeczne za wywiad, powodzenia jutro.
Fajnie, dzięki.